My mamy arty. A mamy arty.
Mamy arty.
No to Sebok, dzisiaj ty robisz to, co ja robiłem.
Dobra panowie, teraz proszę o ciszę, bo muszę ten...
Też raz w życiu.
Dobra panowie. Isy cisną tu na razie, a później cisną do przodu. Jara. Tu przy tej skałce gdzieś zobacz, jak ci się uda przy tego. Rolfik, bym ciebie prosił tutaj. 75 ustawim się tutaj. Obydwa.
Do boju!
T30 staje tu, patrzy na tę stronę. Ja pojadę, będę patrzył na tę stronę. W razie czego wspomogę. Co mamy 103 jeszcze? 103, 103. Jedziesz też tu na razie. A, jeszcze ten jest. A mucha czy T30? Tu. Kopytko, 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 jedź. Dobra, dobra, jedź tam jak jesteś. Ja tu, to ja zostanę tu z tym C75.
No, mam przerwane, bo dowódca kontra.
O, jeden zginął. Utopił się.
Utopił się Boraczek.
Su-152 idzie.
54. O kurde, trochę będzie tu kurde ciężko.
Obiekty.
To te 30 wspomagają tamtą stronę teraz, panowie. Rolfi, ty tu nic nie widzisz na razie, tak?
Ładnie, ładnie.
Podjechać bliżej?
Możesz, możesz, bo ja się przedzieram przez most. 75 patrzą.
Tego niszczyciela, panowie.
Arta.
Raz wsparcie, wsparcie to jest 8.
Jeszcze go raz. Poproszę jeszcze raz go.
Kurwa.
Bo on objeżdżał będzie nas tam z tyłu.
Dobra.
Schował.
Oni idą tam tą stroną raszem, jedziemy do was.
Dobra, to Rolf mógłby do przodu podjechać. Nie, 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 ty czekaj. Czekaj tam za Rolfem.
Ci pomogę. Czekaj, zatrzymaj go na chwilę, czekaj.
Denis.
Rolfi, weź, zobacz tam jak dasz radę jeszcze,
A.
Piździka.
no nie? Tak, tak, tak.
Kurde, nie widzę tego piździka.
E75.
Jako pierwszy sorki.
I z 8 pomóc ci Su-100?
Jadę na kapa.
Ja też.
Baza nasza.
Tylko zostawcie przy tym Conquera. Czy ty AT-15 znaczy.
Rozwalcie tego i my jedziemy na kapa.
Ja pierdolę tego topa.
Dobra, cisnę.
Kurde mole.
Uwaga, magazynkowiec tam stoi.
No widzę, widzę. Tylko teraz trzeba tego kapa zresetować.
Kurwa, Hans, kurwa, dwa szoty.
Dobra, tyle na tamtych.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Dwa szoty, kurwa, ze złota tego
No dalej, kurwa, panowie, bo ja już więcej nie mogę na razie. 5, 4, 3, 2.
No ściągnijcie go, kurde.
Jeden strzał,
O
No ja cię spier...
Jest.
Dobra,
No macie, kurde.
Widać to gra medami, nie?
Nie stresować tak.
Kasujemy kurwa tam.
Ktoś nas uratował.
Ja!
I Alak.
Kopytko cofnąć, a.
Ja żem was uratował.
Denis, Denis.
No,
I Alak.
O, i
Kurde, ale emocje.
Zawsze
wreszcie.
No panowie, dwa.
Odpowiednie osoby na odpowiednim miejscu.
Strzelaj, kurwa.
E-50. Ja dwa razy kapa zbiłem na E-50, no nie? Na początku.
M54 do